Blażeni w Bohii, błagani głodni, którzy płacze, że kiedy ludzie na nadejdą, będzie was. Chociaż byty tym, Jezus każe, że co w nie zwisno ni, ale jakż co ty biedny, albo głodny, co oznacza, że tobie brakuje czegoś szczególnie obchidne. Jakż ty sumujesz, co to znaczy że tobie czegoś nie wystarcza je. Kiedy ludzie te będę nadejdąć, co znaczy, że ty wytruwałeś brak miłości. Usetce oznacza jeszcze w tobie je jakaś poróżneczka, jaka potrzebuje być zappełnona. U tej poróżneczki może uwity Boch Bóg i napłnić jej najlepszym, sobą. A jak jeszcze ty myślisz, że w tebe już je, to po pierwsze ty pomyliajesz się, a po drugie u tobie nie ma miejsca dla Boga. W z tym, co czekaje nas u niebi, teraz my nie mamy niczego. Ale my już w drodze. U drodze do sławy. И счастья.